Cześć, w dzisiejszym odcinku zaproszę Was do swojej kuchni.
Będziemy tam robić tartę z jabłkiem.
Szybką i prostą.
I smaczną. Mamy nadzieję.
Jeszcze nie wiemy.
<laughs>
<laughs> Potrzebujemy 300 gram herbatników, które musimy rozdrobnić słoikiem lub butelką. Potrzebujemy 50 gram masła i roztapiamy je w rondelku. Do wymieszanego masła z herbatnikami pokruszonymi możemy dodać szczyptę cynamonu. Była duża szczypta. Nasze wymieszane składniki teraz wykładamy na foremkę do tarty. Uklepujemy łyżką, żeby uzyskać spód. Gdy przyklepiemy delikatnie już nasze herbatniki, przykrywamy workiem foliowym i na ten worek wysypiemy teraz coś ciężkiego, żeby nasze ciasto lekko się ugniotło. Wszystko, jak będzie gotowe, wsadzamy do lodówki na przynajmniej pół godziny. Nasze jabłka trzeba będzie obrać i pokroić bardzo cieniutko w plasterki. Jako kremu do naszej tarty użyłam puddingu, który można kupić w Lidlu. Gdy nasza masa trochę przestygnie, wylewamy ją na spód tarty. Gdy ułożymy już jabłka na naszym kremie, możemy delikatnie posypać cynamonem. Teraz, gdy mamy całe ciasto gotowe, wstawiamy je na 20 minut do nagrzanego piekarnika na 180 stopni. Teraz nasze ciasto wkładamy znowu na godzinę do lodówki, żeby krem zastygł.